Cześć kochani, dobry wieczór, witam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wszystko ok z audio. Słuchajcie, ja przychodzę tutaj znowu, to jest jeden z tych live'ów takich Speedy Gonzales, czyli wchodzimy konkretnie w temat, szybko, krótko i konkretnie. Jest to temat nawiązujący do naszych dziecięcych zranień, do postawionych na bazie tych zranień mechanizmów obronnych, które nam już w dorosłym życiu nie służą. I będzie to się tutaj odbywać w tym tygodniu, w tygodniu inicjującym tegoroczną edycję kursu Kobieta Kompletna, bo kurs Kobieta Kompletna startuje już 10 października. Tutaj wyświetlam Wam teraz link do zapisu dla tych z Was, którzy chcieliby się jeszcze przyłączyć. Więc w tym tygodniu mamy codziennie o godzinie 19 taki tydzień kompletności. I chciałabym w ramach tego tygodnia kompletności nawiązywać bardzo króciutko, bardzo zwięźle, ale jednak, żeby zaakcentować do takich właśnie różnych naszych zachowań, które destrukcyjnie wpływają na nasze życie, które nam nie służą i które są pozostałością, a raczej kontynuacją naszych dziecięcych zranień i powiązanych z nimi mechanizmów obronnych, czyli sposobów, przy pomocy których my jako dzieci nauczyliśmy się w naszym takim dziecięcym zrozumieniu siebie chronić i również w takim dziecięcym zrozumieniu nauczyliśmy się zapewniać sobie więcej miłości, bezpieczeństwa i akceptacji. Więc kochani, dzisiaj dzień numer 1 i dzisiaj chciałabym nawiązać króciutko do kontroli. Kontrola, myślę, że coś bardzo znanego każdemu z nas, jednak wielu z nas może stwierdzić, a mnie to nie dotyczy, ja nie jestem takim kontrolerem. Natomiast kiedy my zaczynamy się przyglądać temu, co się w nas dzieje i jak my traktujemy otoczenie, jak my traktujemy innych ludzi, jak my traktujemy, jak podchodzimy do tego, co się wydarza, to możemy się bardzo zaskoczyć i najczęściej tak się dzieje, jak dużo kontroli w nas jest. I to jest taka kontrola w ujęciu niezdrowym, niesłużącym nam, jako desperacja, jako taka obsesja wręcz, dlatego że kontrola, która powstała w nas w dzieciństwie, w ogóle zacznijmy od tego, że mechanizm kontroli jest jednym z najsilniejszych, najmocniejszych, który powstaje w nas w dzieciństwie, w którym jako dziecko czujemy, że jest jakieś zagrożenie, że brakuje nam wystarczająco tego ciepła, miłości, uwagi, docenienia, akceptacji, czyli tak naprawdę dotyczy to każdego z nas. Oczywiście, że w rodzinach, w których był jeszcze alkohol, czy była przemoc, Dla osób z syndromem DDA, DDD, to tak ta potrzeba kontroli będzie jeszcze bardziej, o wiele bardziej wzmożona, ale generalnie kontrola dotyczy każdego z nas, dlatego że my jako dziecko uwierzyliśmy, że poprzez kontrolowanie tego, co się wydarza, poprzez kontrolowanie swojego zachowania, sposobu bycia, tego, co wyrażamy, po co sięgamy, poprzez kontrolowanie, taką czujność wzmożoną tego, co kto inny mówi, co ktoś inny być może sugeruje, czyli też na zasadzie takiego domysłu, tak? My dzięki temu tworzymy sobie bezpieczeństwo. I oczywiście jest to bzdura, nie jest to prawda, ale dla dziecka przynosi to ulgę i super, bo dziecko nie jest jeszcze przysposobione do tego, żeby radzić sobie z trudnościami, z emocjonalnością, z tym wszystkim, z czym jest mu dane spotykać się w dzieciństwie, więc przecudownie, że ono sobie wykształciło, każdy z nas w dzieciństwie, ten mechanizm kontroli, który sprawiał, że my jako dzieci czuliśmy się bezpieczni. Ale jak zwykle problem pojawia się tu, gdzie my tą obsesyjną, nadmierną kontrolę przenosimy w nasze dorosłe życie. Ona staje się naszym destrukcyjnym mechanizmem, zachowaniem, nawykiem, automatem. Często w ogóle nawet sobie nie zdajemy sprawy, że znowu coś kontrolujemy. I ta kontrola oddziela nas od życia, od spełnienia, od samych siebie, od innych ludzi, od bliskości. Zamyka nas na realizację naszych pragnień. Kontrola jest bardzo blisko powiązana z oczekiwaniem. Oczekiwanie to jest kolejny taki destrukcyjny mechanizm. My sobie te wszystkie zachowania, które destrukcyjnie wpływają na nasze życie, tak jak właśnie kontrola, oczekiwanie, porównywanie, ocena i wiele, wiele innych, przywołujemy i pracujemy z nimi głęboko właśnie na kursie Kobieta Kompletna. Po co? No właśnie po to, żeby zobaczyć, co się w nich kryje, dlaczego po nie sięgamy, kiedy one się w nas odpalają, do czego one prowadzą, do jakich zachowań, do jakich reakcji, do jakich przemyśleń, do jakiego nastawienia do samych siebie i do innych, co one robią nam w naszym życiu i żeby móc świadomie wybierać, żeby już się na nie tak automatycznie nie łapać, a zamiast nich, żeby otwierać się na to, co jest dla nas autentyczne, prawdziwe, to, co wypływa z miejsca naszej kompletności. Dlatego, że, kochani, kontrola jest jakby przeciwieństwem zaufania. Pewna porcja kontroli, tej zdrowej kontroli jest oczywiście każdemu potrzebna. Kontrola w takim zdrowym ujęciu, ona jest naszym zasobem, bo czasami w życiu są sytuacje, są momenty, kiedy my potrzebujemy coś skontrolować i tu myślę, że mamy co do tego jasność. Natomiast w takim zdrowym ujęciu ta kontrola jest naszym narzędziem i jest czymś, po co my sięgamy w świadomy sposób, bo na przykład chcemy teraz skontrolować przebieg czegoś, co jest dla nas ważne, jakieś etapy czegoś, skontrolować postępy czegoś.
Różnego typu rzeczy, gdzie ta kontrola nam służy. Ale to są tak naprawdę jakieś ułamki sytuacji, niewielkie procenty sytuacji, w których my tą kontrolę na co dzień aplikujemy, nie zdając sobie sprawy, jak ona destrukcyjnie wpływa na nasze życie. Bo teraz, jeżeli kontrola daje nam iluzoryczne poczucie bezpieczeństwa, to my cały czas ją stosujemy, żeby czuć się bezpiecznie, zupełnie sobie nie zdając z tego sprawy, że to jest bujda, że to jest puste, że ona tak naprawdę nie daje nam bezpieczeństwa, że to jest iluzja. I kiedy my sięgamy po kontrolę w pierwszej kolejności, to my tak naprawdę nie wierzymy w swoją wartość takimi, jakimi jesteśmy, czyli oddalamy się od prawdy o sobie, od swojej kompletności, od swojego autentyzmu, bo pierwszym punktem wyjściowym kontroli, tu gdzie ją aplikujemy w destrukcyjny sposób, jest to miejsce, jest ten punkt, gdzie my staramy się kontrolować swoje zachowania, swoje myśli, swoje odczucia, to, co wyrażamy, czy słownie, czy właśnie na zasadzie takiego dzielenia się w taki intymny, bliski sposób swoją prawdą. My uwierzyliśmy w dzieciństwie, że pewnych rzeczy nie można pokazywać, że nie można pewnych rzeczy czuć, że pewne rzeczy są niedobre, niewłaściwe, pewien sposób myślenia, pewne pragnienia, pewne potrzeby, pewne odczucia. My nie mamy w sobie zdolności, żeby być dojrzale z tym, co czujemy. My nie mamy w sobie tej umiejętności, żeby sięgać po to, co jest dla nas ważne, żeby to wyrażać. Więc na skutek tego wszystkiego myśmy zaczęli stosować kontrolę, żeby kontrolować nasz sposób bycia i tak go dopasowywać, jak uwierzyliśmy, że tylko to zachowanie, kiedy na przykład jesteśmy zawsze mili, zawsze uśmiechnięci, czy zawsze pomocni, czy zawsze przedsiębiorczy, zawsze osiągający, różnego rodzaju tego typu zachowania, te, które postawiliśmy akurat w swoim przypadku na piedestale, my teraz kontrolujemy. To jest rola już naszego superego, żeby kontrolowało, żeby nasze ego zachowywało się właśnie w ramach tych wytycznych, w które uwierzyliśmy w dzieciństwie, że tylko te zachowania są dla nas prawidłowe. Do tego my jeszcze uwierzyliśmy, co w tym życiu ma prawo być, a czego nie ma prawa być, co jest właściwe, a co nie. Uwierzyliśmy też i tak naprawdę chcemy to wymusić na rzeczywistości, że rzeczywistość, żebyśmy mogli być szczęśliwi, żeby była przejawem tego, że nasze życie jest spełnione, musi być zawsze po naszej myśli. Więc tutaj też nie ufamy życiu. Zapominamy o tym, że to życie nam tutaj dało życie, że nasze serce samo bije, że sami oddychamy, że budzimy się o poranku. Zapominamy o tym wszystkim i zapominamy, że to życie nas pięknie prowadzi i trzyma w ramionach. Natomiast Zapominając o tym, nie możemy ufać życiu, jego przepływowi i nie możemy się na ten przepływ otworzyć, chociaż bardzo tego pragniemy i za tym tęsknimy i wierzymy, że tylko gwarancją naszego szczęścia, spełnienia i bezpieczeństwa jest takie zaciskanie i kontrola wszystkiego, co się dzieje. A jak dzieje się coś nie po naszej myśli, coś idzie nie tak, jak sobie to wyobraziliśmy czy zaplanowaliśmy, to wtedy kłócimy się z życiem, wtedy się frustrujemy, spinamy, stresujemy, próbujemy przeforsować swoje zdanie po swojemu. I to dotyczy również innych ludzi, ich sposobu bycia, ich wyborów. My tutaj też, stosując tą destrukcyjną kontrolę, staramy się im narzucić, jacy powinni być i przeforsować to, co my sobie wyobrażamy. Czyli tutaj też oczekiwanie idzie w parze, takie niezdrowe oczekiwanie, które nas znowu oddala od innych ludzi, od spełnienia, od przepływu życia, od lekkości, od spontaniczności, od wszystkiego. Od razu w tym zaznaczam, bo często pojawiają się tu komentarze, no ale dobrze, jak ktoś robi coś ewidentnie niedobrego, to co ja mam się na to tak godzić, bo żeby nie pokazywać, że ja coś kontroluję, czy staram się coś narzucić? A no nie, musimy być w tym mądrzy. I tak naprawdę, kiedy my odkrywamy swoją kompletność i uczymy się, tak jak na przykład na kursie Kobieta Kompletna, żyć z tego miejsca kompletności, my aplikujemy tą kontrolę, tak jak wcześniej wspomniałam, tutaj, gdzie wiemy, że tego potrzebujemy, gdzie ona jest naszym zasobem, gdzie jest naszym narzędziem, które jest nam w danym momencie potrzebne. Do tego, kiedy my sięgamy po kontrolę, czy gdzieś zwracamy komuś na coś uwagę, wyrażamy swoje preferencje, wyrażamy swoją prawdę, zaznaczamy granice, to jest jak najbardziej potrzebne i my w dalszym ciągu, a wręcz nawet powiedziałabym, dopiero tutaj naprawdę to robimy, bo jesteśmy blisko siebie i nie boimy się już teraz, że ktoś nas odrzuci, ktoś nas będzie negować, nie będzie nas akceptować, dlatego że my wyrazimy siebie. To tutaj mamy klarowność, to tutaj dbamy o siebie, zaznaczamy swoje granice naprawdę, ale też w tym wszystkim możemy dać swój feedback, możemy dać swoją opinię, ale my wiemy, że to, co się dzieje, jest tak naprawdę niekontrolowalne, że życie płynie swoim torem i wszystko tak naprawdę, jakbyśmy tak się przyglądnęli temu i z tym się zatrzymali, nam służy. Służy nam, żeby właśnie wyjść poza lęk, żeby ten lęk już więcej nie sterował naszym życiem. Służy nam w taki sposób, że każda interakcja, każda sytuacja, która nam się wydaje nie po naszej myśli i którą chcielibyśmy przeforsować, żeby przebiegała inaczej. Każda osoba, która jakoś depcze nam po piętach albo nas wkurza, doprowadza do szaleństwa i nie możemy jej wytrzymać.
I chcielibyśmy, żeby zmieniła swoje zachowania, chcielibyśmy kontrolować jej sposób bycia, coś narzucić, coś przeforsować. Tak naprawdę to wszystko są boskie interakcje, to wszystko są boskie spotkania, które są nam dane po to, żebyśmy mogli zobaczyć, co nas jeszcze dotyka, dlaczego, jaki kryje się tutaj lęk i żebyśmy mogli zacząć wracać do siebie. Więc kochani, zbierając to wszystko w jedną całość, a raczej już tak spinając razem, żeby to nie trwało za długo. Kontrola, kiedy jest użyta w nadmiarze, a w 99% przypadków, dopóki się jej nie przyjrzymy, tak to się właśnie dzieje, bo uwierzyliśmy, że ona daje nam bezpieczeństwo i potrzebujemy sobie pokazać, że wcale tak nie jest, potrzebujemy zobaczyć, gdzie ona się przejawia w naszym życiu, jak wpływa na nasze życie i nauczyć się poza nią świadomie z wyboru wychodzić. Kontrola w innym wypadku zamyka nas na spełnienie, zamyka nas na bliskość, zamyka nas na to wszystko, czego pragniemy doświadczać. I na kursie Kobieta Kompletna my dajemy kontroli dużo czasu, dużo uwagi, jako jeden z tych głównych destrukcyjnych mechanizmów, nawyków, zachowań, który zamyka nas na spełnienie. My pokazujemy sobie, jak być z kontrolą, nie próbując jej kontrolować, nie oceniając jej jeszcze, czyli nie dokładając kolejnych warstw, ale jednocześnie ucząc się wychodzić poza te jej destrukcyjne przejawy, rozumiejąc, dlaczego ona do takich zachowań, do takiego sposobu bycia nas nakłania. Czyli aplikujemy tu logikę, świadomość, ale wychodzimy też sercem, przyjmujemy, że i taka część nas w nas jest i ma prawo być, więc jej nie zwalczamy, ale otulamy swoją obecnością i uczymy się żyć poza nią, co na początku nie jest łatwe, bo nie wiemy, kim my jesteśmy, kiedy nie kontrolujemy, ale z czasem staje się to coraz bardziej naturalne. Więc kochani, jeżeli macie ochotę uczyć się razem ze mną, jak wychodzić poza różne destrukcyjne zachowania i nawyki, jak już nie dać się sterować tym lękom, które są postawione na różnych dziecięcych zranieniach, jak dalej uzdrawiać swoje dziecięce zranienia, ale już nie zatrzymywać się tylko na teorii, na wiedzy, tylko robić ten krok do życia, ucząc się żyć poza tym, co nam nie służy. To ja z całego serca zapraszam Was na Kobietę Kompletną, przeboski, przecudowny kurs, który prowadzę tylko raz do roku. Tegoroczna edycja jest od 10 października i to będzie ostatni kurs, który poprowadzę w tym roku, także tym bardziej Was zapraszam, bo kolejny, który będę prowadzić, będzie dopiero za kilka miesięcy. Przepiękny kurs, jestem z Wami na nim każdego dnia. Mamy 2 razy w tygodniu spotkania live, które są nagrywane, codzienne materiały w panelu kursanta, Jestem z Wami i prowadzę Was przez calutkie 3 tygodnie, a potem już po tym czasie wiecie, jak być z tym, co jest dla Was prawdziwe, jak wychodzić poza lęk i dalej to wzmacniacie, pielęgnujecie, ale już to ukierunkowanie, już świadomość tego, jak się tym żyje, jest już w Tobie i co więcej, jest to rozpoznanie i głębokie poczucie własnej, bezwarunkowej wartości, własnej kompletności, czyli jest też zaufanie coraz większe i przyzwolenie na to, żeby życie płynęło i żeby płynąć razem z życiem. Także jest dużo lekkości, otwartości, przepływu, spełnienia i spokoju. Kochani, z serca Was zapraszam. Link tutaj znajdziecie w komentarzach i też przypominam, że dla pierwszych zapisanych od niedzielnego live 100 osób mamy cenę promocyjną, do tego jeszcze do wtorku, do 3 października, to chyba trzeci wyjdzie, tak. Mamy 2 super bonusy, które są opisane na stronie, także naprawdę, jeżeli tylko czujesz, zapraszam Cię na kurs Kobieta Kompletna. Cudnego wieczorka. Pa, pa i do zobaczenia jutro.